Czy wiecie, jak pielęgnować skórę po depilacji i goleniu? Nazywam się Ewelina Kita i jestem specjalistką do stref intymnych. Na co dzień zajmuję się depilacją pastą cukrową. Dziś opowiem Wam, jak zapobiegać podrażnieniom i wrastającym włoskom. Jest to naprawdę łatwe, a ja jeszcze pokażę Wam, jak bardzo przyjemne. Podstawą jest odpowiednie nawilżenie skóry i działanie antybakteryjne oraz regularność stosowana w pielęgnacji. Możemy to osiągnąć dzięki odpowiednim olejom. Olejek z drzewa herbacianego pozwala niwelować stany zapalne, dzięki czemu chroni skórę i ją regeneruje. Jednakże powinien być stosowany w połączeniu z innymi olejami, aby nie wywołać na skórze dodatkowych podrażnień. Regenerujący olejek intymny od Biotaniqe to połączenie olejku z drzewa herbacianego z olejem ze słodkich migdałów i olejem jojoba. Dzięki temu ma moc nawilżenia i łagodzenia podrażnień, z którymi borykamy się na co dzień po goleniu czy depilacji. Co więcej, regenerujący olejek intymny redukuje przebarwienia, chroni przed infekcjami, a nawet uelastycznia skórę. Do tego jest wegański i co najważniejsze, nie jest testowany na zwierzętach. Po 3 tygodniach stosowania olejku przez moje klientki na ich skórze zaobserwowałam spektakularne efekty. Przede wszystkim olejek łagodził podrażnienia, pomagał w usuwaniu blizn, a przede wszystkim zaobserwowałam mniej wrastających włosków. Dbanie o strefy intymne warto zaczynać od mycia hipoalergicznym płynem, następnie nawilżać i regenerować skórę regenerującym olejkiem intymnym nie tylko po goleniu, ale również w codziennej pielęgnacji. Takie użytkowanie tych dwóch produktów da nam spektakularne efekty. A jest to naprawdę przyjemne, ponieważ olejek pięknie pachnie. Ja stosuję olejek do każdej depilowanej czy golonej skóry, nie tylko pach czy stref bikini. Jest to jedyny tego typu produkt dostępny na wyciągnięcie ręki. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia!